ósmego kwietnia dwa tysiące trzynastego przyjechaliśmy tutaj sobie polatać. Tu już Jaśko leje wachę. Tam Krzysiu będzie dzisiaj oblatywał nową pompkę do Mosterka.
Bez silnika.
Bez silnika. A tam Waldi nowy gaźniczek do Mosterka. No. Jaśka bolid jest wyposażony yy, w najnowsze jego dzieło, a mianowicie, kurczę, zawirowywacz podciśnieniowy, bez żadnych elementów ruchomych, z dyszami wewnątrz. No, yy, very special yy, urządzonko, które na testach naziemnych pokazało, że kurde felek, więcej jak pół litra na piętnaście minut silnik na średnio wysokich obrotach nie pali. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj w powietrzu. Będziemy testować.
Dobrze, że to można zmazać, co mówisz.
<laughs> No, także tak to wygląda. Specjalnie wytarował Jaśko zbiornik menzurką z dokładnością co do mililitra.
Ja będę jechał na starym tym, na starym y, tym, y, żebym wiedział, miał porównanie z tamtym, bo na nowym to nie tego, nie, nie latałem na tym nowym starym.
No nie szkodzi, ale, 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 ale odległości są takie, jak ci menzurka pokazała, kurczę.
Jest.
No nie? Dobra, wlaliśmy na razie, to tam je, jeszcze nie jest do pełna pod dziewięć, ale yy, no tutaj jest osiem i pół z tej strony, bo, bo krzywo troszkę stoi.
Osiem.
Dobra, yy, także na razie rozgrzejemy, pohasamy, żeby go rozgrzać, a potem dolejemy do właściwej wartości i będzie cacy. Także na razie jeszcze troszeczkę wiaterek jest za duży, ale... A gdzie mamy wskazać? A tam przebiłeś go! Waldi, to my zahaczymy o niego, kurczę, podczas startów.
Kurde.
<laughs>
Omijaj, omijaj.
Składane podnóżki. Czekaj, czekaj, czekaj.
To ty się, Janusz, nie rozkładasz?
Yy, ja nie brałem skrzydła, bo Jaśko mówi, że, żebym ja polatał na jego sprzęcie, więc ja sprzętu nie odkładam, nie rozkładam dzisiaj. Ale Jaśko poleciek, znam życie, kurczę, to, to tam...
Nie, nie, to ja się wolę, żeby, wiesz, nie o to chodzi, żeby tego, żeby to, tylko nie chcę się zaprawić jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dzisiaj teraz mierzyłem u Agnieszki temperaturę, to mam trzydzieści pięć i pięć.
No to Jasiek, to, to trzeba ci temperaturę podnieść <laughs> jakoś.
Nie, starość, starość po prostu styknę już.
Waldek, masz jakąś flaszkę? Starość, kurwa, starość. <laughs> Stygnie. <laughs> Kurczę. O ja pierdolę.
Waldi, Waldi teraz nam e, pochwali się, jak to tam teraz.
Po wymianie gaźnika na razie jest super. To będzie pierwszy locik, było próbne, próbne odpalenie. Zobaczymy, nie? Odpalił bardzo ładnie, zobaczymy, jak będzie dalej. Pomogliśmy Krzysiowi naprawić pompkę, bo pompka oczywiście się okazała, że nie do końca jest dobrze z tą pompką. No, naprawiliśmy pompkę za pomocą prostego urządzenia zwanego ściągaczem na śrubokręt.
Czyli producent dał gówno, nie ściągacz.
Myślę, że to po prostu jest gówno z samego założenia.
A, czyli fachowcy, producenci, kurczę.
Zacisk.
No, zaraz podejdziemy do Krzysia Mosterka, zobaczymy, jak to zostało zmajstrowane. Teraz, teraz proszę.
To jest napęd, który ma pięć i pół godziny nalotu. Najpierw były trytrytki, teraz są zaciski. Zobaczymy, co będzie po dziesięciu godzinach.
No i teraz już w wężyku bąbel powietrza się nie robi, kurczę.
Nie robi się i paliwo nie spływa.
Nie spływa.
Zobaczymy, jak długo. Pewnie na dole trzeba będzie takie coś samo zrobić.
<laughs>
Dzisiaj pod, wymieniając pompkę z Krzysiem razem dociągnęliśmy głowicę, także na pewno jest na sto procent dociągnięta. I trzeba powiedzieć, że wcale niedużo, jedną, jedną piątą obrotu, czyli całkiem, całkiem minimalne docisk, do, dokręcenie. Głowica jest obecnie dokręcona.
Aha.
Krzysia na razie niepokoją poduszki, które są wykrzywione, ale to podobno wada oryginalna.
Oryginalna. Gdzie, gdzie tu są te poduszki?
Tu masz krzywe, tu, tu masz krzywe poduszki, nie? One są tak jakby obwieszone troszkę.
Ob...
To są elementy.
Poczekaj.
To są zdecydowanie mniejszej średnicy niż ja mam, nie?
Obwieszone. Aha, no to słuchaj, no ciężar no swoje musi zrobić na małej gównianej powierzchni, co nie?
Czyli
Tej y, sztywności gumy, kurczę.
no zrobiliśmy z Krzysiem tutaj,
O, poczekaj, czekaj, czekaj, wstanę.
Ale to by może tłumaczyło drgania, które ja mam większe może nawet niż ty.
tu z, y, zrobiliśmy patent, który się sprawdza w mosterach, czyli, czyli niwelujemy drgania linki za pomocą tego, tego y, kawałka y, wężyka, no i łatwiej sięgnąć do szarpanki.
No i oczywiście jest linka w pełni nasmarowana, łącznie z tawocikiem, który tu już, o, dzisiaj się starł do końca, czyli będzie następne.
Aha. Tak. O kurczę.
No bo linka musi być nasmarowana, bo inaczej się przeciera, nie?
Aha, aha, aha. Aha.
No i zaraz zobaczymy.
Teraz tylko w powietrze, kurczę. I będziemy zadowoleni.
Wnioskujemy do wszystkich producentów paralotni o zestaw naprawczy, czyli zestaw trytrytek za jedenaście złotych, koło do kompletu za szesnaście koła. Trzecie uruchomienie po naprawionej pompce już bezproblemowe, czyli bez gaśnięcia napędu.
Bardzo ładnie zapalił. Teraz obroty się stabilizują. Weź go trochę, Janek, przegazuj, wiesz?
Będziemy chcieli wyregulować obroty. sześć i pół tysiąca. Gaz, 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 gaz. Poszedł. Startuje Waldek na nowym gaźniczku. Poszły konie po betonie. O, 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 o. Poszedł. Ostro. Ostro poszedł. Waldi. Krzysiu już w powietrzu śmiga. No teraz my idziemy. No tutaj Jaśko będzie musiał prosto na drzewa startować. Ale power jest w silniczku. Startuje Jaśko do pierwszego lotu. Wiaterek. No taki sobie. Jest ładny. Poszedł Jaśko. Poszedł. Ostro w górę. Dał mu w rurę i poszedł w górę. Z nowym zawirowaczem. Na ziemi maksymalne obroty były sześć tysięcy pięćset, e, gdzieś tak czterdzieści, siedemdziesiąt w tych granicach się bujały. Przy czym poprzednio było sześć tysięcy dwieście. Także już jest zysk duży. Gdzie on tam kręci nad tymi drzewkami, jadełkami. Coś mi się wydaje, że ktoś tam idzie.
Co to będzie? Bajeczka. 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 No, słuchamy, jakie wrażenia z założonego tego urządzonka?
To jest, jest super, no nie wiadomo, wiesz, bo to i tak on właściwie to chodzi, chodzi, nigdy na maksa nie daje skóra, nie? Ale, ale ważne, że nie gaśnie na maksa i dobrze się trzyma, nie?
No. Tak? Czyli płynnie chodzą obroty?
Na razie bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, kurczę. No dobra. To teraz co, Jaśko?
Teraz ty lecisz.
Ale to tak na pół godziny czy na godzinę?
No ile chcesz.
No, żeby było alternat, yy, wiadomo, no przynajmniej pół godziny, ale to założymy mojego G P S-a, dobra?
I Janusz będzie próbował. Wystartował o godzinie osiemnastej.
No i...
Co do sekundy Janek jest równo godzina. Co do sekundy, <laughs> według G P S-a. Wiesz? Przez pięćdziesiąt trzy minuty miałem cały czas odpuszczone trymery.
A, no, no.
Cały czas. Tylko tu jak przeleciałem, no to już nisko, no to już yy, na zaciągniętych trymerach, ale obroty trzymałem cały czas powyżej pięciu tysięcy.
No, no cześć. No.
Prędkość miałem taką pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć na godzinę z wiaterkiem, pod wiatr czterdzieści pięć, czterdzieści osiem w tych granicach. Także cały, mógłbym powiedzieć, że tylko że u Ciebie jest dosłownie delikatnie i między pięć tysięcy dwieście a sześć tysięcy to on błyskawicznie idzie, co nie?
Aha.
Więc trzeba było go tak, tak wiesz, trzymać na tych obrotach.
A potem już, a potem już nie reaguje prawie, że.
No, znaczy maksymalny obrot, jaki, jaki tam był taki moment, co leciałem, to było y, sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt pięć, udało się. A potem szybko zeszło do sześć tysięcy pięćset, y, gdzieś tak sześćdziesiąt, osiemdziesiąt w tych granicach cały czas było.